Szianeczko, Piotrek z tej strony. Muszę wam powiedzieć, że wydarzyło się ostatnio coś zabawnego, może najpierw mały kontekst. Ja ostatnio gram w Eldena, bo wyszło DLC. Gram w niego i codziennie sobie tego Elden Ringa streamuję na Twitch TV, Piotr Maciejczak. No ja jestem trochę solsiarzem. To znaczy, lubię te solsy, sprawiają mi masę frajdy, są dla mnie wyjątkowym doświadczeniem. I słuchajcie, ostatnio wrzucałem sobie sporo takiego sols postingu na Twittera. I tam wrzucałem trochę taki. Szczerych wrażeń, na przykład, że cholera Jezuek i ten Elden Ring jest piękny, nie ten moment, gdy wchodzicie do pogrobna już na samym początku gry Wow, jak to, jakie to robi wrażenie. Trochę było takiego trollingu. Na przykład. Pamiętajcie nowi gracze, że na samym początku musicie pokonać 3 Sentinela, żeby uzyskać dostęp do konia. Inaczej nie będziecie w stanie progresować bez dostępu do konia. Pamiętajcie, żeby z nim zawalczyć. Oczywiście wiecie, to jest taki obvious trolling, bardzo zabawny, no bo tak naprawdę jest to ciężki przeciwnik, zwłaszcza dla nowych graczy, z którym sobie raczej nie poradzą bez godzin prób. I tak naprawdę konia za niego nie ma. Rozumiecie, taka. Heca. O, albo pamiętaj, żeby pójść tutaj i zebrać skrzynię, to zdobędziesz zbroję dla konia, a wiecie, zbroi dla konia nie ma w Elden Ringu, a ten portal tak naprawdę przenosi was do jaskini na końcu świata, z której ciężko jest wyjść. Ale to nie wszystko, bo zrobiłem jeszcze jeden post i to taki post, który... No, wzburzył ludzi. Zobaczyło go tam, no, w chwili nagrywania tego filmu ponad 100 tysięcy osób. Niedługo pewnie będzie z 200 tysięcy czy ileś em, setki komentarzy, parę dziesiąt, quote tweetów. Ludzie spamują odno od odnoszeniem się do tego na moim y, całym feedzie. No, ten post poszedł trochę za daleko. A o czym my w ogóle mówimy? Dobra, od początku. Na premierę teraz nowego dodatku DLD-a ktoś zamieścił taki post. W związku z tym, że zaczyna grać teraz Waldena dużo nowych graczy. Pamiętaj, że używanie przywołańców jest w porządku, że współpraca z innymi graczami jest w porządku, że używanie każdego buildu jest w porządku, że korzystanie z porodników jest w porządku, że overlevelowanie i farmienie jest w porządku, że pytanie o pomoc jest w porządku. Pi, pi. pi, pi. I ja wiecie co? Tak pół żartem, pół serio? Zacytowałem to i napisałem bardzo poważnym tonem. O tak: dla nowych graczy Elden Ringa, korzystanie z samonów, pomoc od innych, exp farm, ope buildów oszpeci wasz pierwszy raz, zbruka go, a pierwszy raz jest zawsze tylko jeden. Nie idźcie na łatwiznę, nie popełniajcie decyzji, które zostawią plamę. Na Waszych wspomnieniach. Powiedzmy sobie szczerze, ten język jest specjalnie taki, bardzo poważny, nie? kojarzący się z, z innym pierwszym razem, tak naprawdę, niekoniecznie takim Eldenowym. Powiem szczerze, najłatwiej byłoby mi powiedzieć: Słuchajcie, no ten post jest totalnym trollingiem i chyba dużo osób tego oczekuje, tak naprawdę, bo wielu osobom ten post ugrzązł w gardle bardzo wzbudził wiele emocji niektórych. Ale ja chciałem go wybronić. Ja chciałem pokazać, dlaczego według mnie jestem dużo prawdy? Dlaczego i dlaczego stoję przy swoich słowach, w sumie? I dlaczego też nie uważam tego za elitaryzm? I dlaczego nie uważam tego za jakiś szczególny gatekeeping? Mówię o elitaryzmie i gatekeepingu, bo bardzo wielu twitterowiczów zarzuciło tutaj właśnie ostry gatekeeping, że w ogóle jakieś argumenty z równi pochyłej, że a tak, to w takim razie nic się nie liczy, jeśli nie zrobiłeś tego w samych gaciach na levelu 1. No wiecie, to jest takie sprowadzanie do absurdu. nie? To nie jest Odnoszenie się do argumentu, ani nawet próba zrozumienia pozycji, tylko bardzo często te odpowiedzi chcą, tak jakby, odsunąć klu moich słów, w ogóle się do nich tak naprawdę nie odnosząc. I dlaczego według mnie w tym słowie nie ma literyzmu? Bo klu mojej wypowiedzi jest takie: upraszczając sobie doświadczenie, zmieniamy jego ostateczny wydźwięk, zmieniamy swoje doświadczenie, swój odbiór dzieła, tak samo jak zmieniamy sobie doświadczenie nie wiem, oglądania filmu, zależnie od tego, czy Dune 2 obejrzymy w kinie tam imaxowym, czy na dwunastocalowym laptopku na głośnikach, nie? Jakby bardzo jest wiele sposobów zmiany odbioru danego dzieła, a to jest jedno z nich. A dlaczego uważam, że warto jest wyciągnąć z takiej gry jak Elden bardzo wiele? Rzecz jest bardzo prosta, bo uważam Eldena za grę wybitną. I to nie jest tak, że tylko ja tak uważam. Może ty, na przykład, widzu. Tak nie uważasz, ale Elden i DLC do Eldena, wiecie, to są gry, które wszędzie zbierają dziesiątki. 10 na 10, 10 na 10, 10 na 10. Masa osób ma w te gry od razu bo pi parę paręset, parę tysięcy godzin. Ludzie naprawdę znajdują w tym. Coś niesamowitego, nie? Ludzie potrafią znaleźć w tym artyzm, w dzieło sztuki, arcydzieło. Więc jasne, możemy powiedzieć: To jest tylko gierka, ale to tak jak powiedzieć, że jakakolwiek książka jest tylko książką, jakikolwiek film jest tylko filmem. Jasne, jasne, można tak zrobić. Jest to pewien sposób walki z pretensjonalnością, ale ja jestem osobą sentymentalną, ja daję się porwać sztuce, ja często płaczę na filmach, często śmieję się z książek, płaczę z książek, Gry również budzą we mnie ogromne emocje, a jedną z takich pięknych emocji jest na przykład szczęście po pokonaniu bossa, po, po wielu łzach i po hektolitrach potu. Jest to dla mnie coś wyjątkowego i chciałbym się dzielić e, takim uczuciem. I wiecie co? Nie jestem w tym jedyny. Rozmawiałem o tym wczoraj nawet na streamie z widzami. I wiecie co? I było naprawdę wielu z Was, naprawdę wielu z moich widzów, którzy pisali rzeczy w stylu: Wiesz, na początku grałem z samonami, ale sfrustrowało mnie to i zacząłem grać od początku bez. I każdy boss cieszył mnie tysiąc razy bardziej. Albo ludzie wręcz żałujący, że swój pierwszy raz trywializowali. Ja zdaję sobie sprawę, że odbiór gry nie dla każdego będzie taki sam. Są ludzie, są przecież gracze, którzy najlepiej się bawią, nie wiem, najlepiej to w ogóle na kodach, nie? Nawet jakbyś im dał. Odpalił im God że nie jesteś w stanie zginąć, to oni byliby w stanie się bawić, może nawet najlepiej. Jasne, no jesteśmy takimi ludźmi, że znajdziesz ludzi z najbardziej udziwnionymi czasami nawet preferencjami. No ciężko z tym dyskutować. Ale dlaczego staję przy swoich słowach? Bo wydaje mi się, że większość graczy, może mi się tak wydaje, ale wydaje mi się, że większość graczy najwięcej frajdy, najwięcej satysfakcji, najwięcej dobrych wspomnień stworzyłoby, gdyby stoczyło walkę. Z... I tutaj wiem, że to brzmi dla niektórych sekciarsko, ja po prostu, nie wiem, mogę to przyjąć na klatę. Wydaje mi się, że najlepiej by się czuli, gdyby zmierzyli się z tą własną słabością w gierce. I spróbowali pokonać bossów, którzy stoją na ich drodze, nawet gdy wydają się niemożliwi. I wiecie co? Ja nie mówię to jako jakiś koks soulsowy, ja nie jestem taki dobry w soulsy. Boże, ja ostatnio walczyłem z jednym bossem ponad 200 prób, ale... Powiem Wam, że satysfakcja, którą uzyskałem za pokonanie go, nie jest porównywalna do tego, co wiem, że osiągnąłbym, gdybym zrobił go za pierwszym, za drugim, za trzecim, gdybym zmiażdżył go jak robaka pod stopami moimi, moich samonów. Mojego kolegi, który przychodzi i rozwala bossa, gdy ja stoję w kącie. Gdybym wtedy czuł się jak wygrany, to wydaje mi się, że oszukiwałbym samego siebie. A teraz chciałbym się odnieść do perspektywy samego Miyazakiego. Hayao Miyazaki, gdy oglądasz film z napisami to prawdopodobnie tracisz sporo niuansów. Jest taka warstwa, jest niuans, którego nie zrozumiesz. Filmy obecnie trafiają za granicę. Oczywiście, że ich zrozumienie zostanie zakrzywione. Ci zaraz, czekajcie, to nie ten Miyazaki, to Miyazaki ze studia Ghibli, ale to ciekawe, że o tym mówi, bo tak to właśnie wygląda, nie? To znaczy, Elden jest. Akurat przypadkiem takiej gry, którą możemy odebrać na tysiąc różnych sposobów. Jeśli ktoś powie ci, pokonałem tego bossa, zniszczyłem go za pierwszym razem, to to może oznaczać bardzo wiele rzeczy, nie? Może pokonał go na pięćdziesiątym, może na setnym, może z najlepszą bronią, może z nieulepszoną, słabą bronią, może zrobił go sam, może tylko stał w kącie, gdy jakiś gracz przywołany bił bossa za niego. Koniec końców, więc odbiór gry będzie zakrzywiony dla każdego będzie inny. I to jest w porządku. Po prostu wydaje mi się, że wielu fanów chciałoby, aby każdy odebrał to dzieło jak najlepiej. Przywołałem tego Miyazakiego od Studia Ghibli pół żartem, pół serio, ale zastanówcie się. Grając na przykład Wiedźmina 3 po polsku, nie chcielibyście, żeby wasi koledzy z zagranicy mieli okazję doświadczyć ten niuans, który wy doświadczacie, który pewnie bardzo ciężko jest odtworzyć w języku angielskim. A teraz, już, a teraz już na poważnie. Perspektywa Miyazakiego, ale tego już Miyazakiego od Soulsów. Miazaki rozumie, że doświadczanie jego gier jest czymś doświadczeniem kolektywnym. Doświadczeniem, którym fajnie się dzielić, doświadczeniem, w którym fajnie rozmawiać ze sobą, podpowiadać sobie nawzajem. Pomagać sobie nawzajem. Miyazaki zresztą często w wywiadach chwalił, nawet w przypadku samonów, taką kwestię jak samo zbieractwo, nie? że fajnie jest zbierać sobie różne jakieś tam samony i tak dalej. Ale przy tym wszystkim Miyazaki utrzymuje swoje gry trudnymi. I dlaczego? Ostatnio na przykład był wywiad, w którym bronił tego, że jego DLC jest jeszcze trudniejsze od podstawki. I zapytany, dlaczego? Dlaczego po prostu tego nie uprości? Odpowiedział, że gdybyśmy to zrobili, to poczucie osiągnięcia czegoś, gdy gracze pokonują te przeszkody na swojej drodze, jest tak fundamentalną częścią doświadczenia. Upraszczanie gry odziera grę z tej radości, co w moich oczach psuje grę. Czy to oznacza, że Miyazaki w takim razie jest przeciwko Samonom? Nie, no gdyby był przeciwko, to by ich po prostu nie dodawał do gry. Jasne, że są dla niego w porządku. Dla mnie też są w porządku, no przecież nie zakażę nikomu korzystać z uproszczeń, ale ja to po prostu postrzegam tak jak postrzegałem przykładowo kody w starych grach, nie? To znaczy, gdy grałem za dzieciaka w Warcrafta 3 i już powtarzałem misję piąty raz i psycha mi się dała, to korzystałem z kodów, ale wiecie co? Nie dawało mi to takiej samej satysfakcji. Potem wracałem i próbowałem to zrobić jeszcze raz, już na sucho. W zasadzie zastanawiam się, jaki będzie odbiór tego filmu. Może mnie odkleiło, a może zrozumiecie. Może macie podobną wrażliwość, może macie podobne doświadczenia. Cholera jasna, bardzo Was proszę o komentarze. Kulturalne. Możemy, możemy się rozejść w niezgodzie, ale mam nadzieję, że takiej kulturalnej niezgodzie. A dla tych, którzy czekają na więcej materiałów o PoE2, no to. Też będą. Tyle. Z tej strony Piotr Maciejczak. Widzimy się na Twitchu. twitch.tv slash Piotr Maciejczak. Albo tutaj. Papa. Pa.